Witajcie, witajcie, witajcie. Znani, nieznani, kolejna odsłona. Długo czekałem na ten moment, tym razem wielkie nazwisko z naszego polskiego świata komiksowego, osoba, która zaczarowała swoimi komiksami, myślę, że nas wszystkich już w latach 70., mnie akurat w latach 80. Osoba, którą darzę wielkim szacunkiem, wielkim uznaniem, której komiksy po prostu pokazały mi zupełnie inny wymiar, że literatura obrazkowa może być czymś wspaniałym, rozrywkowym, na świetnym poziomie, czymś dynamicznym. Tak, dobrze myślicie. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć kilka słów o Bogusławie Polchu. Bogusław Polch to rocznik Grzegorza Rosińskiego. Może o tym nie wiecie, ale panowie razem chodzili do Liceum Plastycznego w Warszawie. Tam już mieli swoje pierwsze próby komiksowe. To były czasy, kiedy literatura obrazkowa i komiksy były owocem zgniłego zachodu. Były tępione przez oficjalną propagandę, więc trudno było, aby się realizować, aby robić to, co się lubi, ale moi drodzy, krok po kroku, lata 60., druga połowa, nastąpiła lekka odwilż, pojawiła się seria o Żbiku i właśnie w tejże serii Bogusław Polch mógł się zrealizować. Jego pierwszy Żbik to Złoty Mauritius, to historia, która pokazała Żbika w zupełnie innym świetle. No, nie mówię o scenariuszu, no bo tutaj nie było specjalnie wiele możliwości do poszalenia. Jeżeli chodzi o to, jak prezentował się sam kapitan, później major Jan Żbik, tutaj Bogusław Polch wykonał wspaniałą pracę. No to właśnie on i te garnitury dwurzędowe, to właśnie on i ten detal niesamowity. Posłuchajcie, jak popatrzycie na stroje, jak popatrzycie na drugi plan, to jest w ogóle, moi drodzy, mistrzostwo świata. No jak był jakiś bank, no to dokładnie był narysowany. Co z tego, że komiksy były wydawane na beznadziejnym papierze i że dużo z tych rzeczy ginęło w drukarni, ginęło, jeżeli chodzi o te detale. Nieważne. Ważne jest to, że dla Bogusława Polcha to musiało być perfekcyjne, to musiało być wspaniałe i za to go niewyobrażalnie szanuję. Ja nie pamiętam już czasów kapitana Żbika, gdyż swoją edukację komiksową zaczynałem w połowie lat 80., natomiast historią, którą wziąłem do ręki na pamiętnym wyjeździe z rodzicami w góry, gdzie się pochorowałem i zamiast chodzić tam po górach i jeździć na jakichś plastikowych Wynalazkach, nartach. Dostałem od pewnej osoby to. Tak, dobrze widzicie, jest to pierwsze wydanie pierwszego tomu Funky Kovala. Ja ten komiks generalnie czytałem, no wtedy jeszcze niezbyt szybko czytałem go ze 3 godziny i czytałem go tak chyba 8 razy pod rząd. Cały czas, cały czas, cały czas z przerwą na jedzenie i po prostu nie wiedziałem, jak się nazywa. Miałem wtedy, no możliwe, że byłem troszeczkę za mały jak na taki komiks. Miałem wtedy z 10 lat, może 9. Po prostu czytałem, czytałem, czytałem i zobaczyłem, że to jest po prostu artysta, to jest historia, która poprzestawiała moje życie absolutnie. 2 lata później był opublikowany drugi tom. Tutaj jest Bez oddechu, drugi tom był Sam przeciw wszystkim. Ja byłem pozamiatany. Potem żeśmy chodzili, no bo jeszcze wtedy nie było żadnych konwentów, żeśmy chodzili i po prostu myśleli, rozmawialiśmy z chłopakami o tym, Boże, co za komiks, to jest coś niesamowitego. A w międzyczasie jakoś tak się złożyło, że po pierwszym Funky Kovalu miałem możliwość zapoznania się z inną genialną serią, w tamtym czasie również tworzoną, rysowaną przez Bogusława Polcha. Tutaj, jeżeli chodzi o Funky'ego Kovala, trzeba wspomnieć o dwóch scenarzystach, o Adamie Rodku i o Parowskim, którzy to, no, napisali to naprawdę fantastycznie, a seria Zajs, jej pierwszy tom Lądowanie w Andach przez lata, powiedziałbym przez dekady Biały Kruk, od 82 do jakiegoś 90 któregoś, nie wiem, 5, 6, ten komiks był nie do zdobycia, moi drodzy. On w przeliczeniu na dzisiejsze, ja sobie go nawet oprawiłem, widzicie? O, zobaczcie. Tak, tak, dobrze widzicie, u introligatora, taki ze mnie geek. Posłuchajcie, on kosztował w przeliczeniu na dzisiejsze z 1000 albo z 1500 złotych na konwentach, żeby kupić taki oczywiście w idealnym stanie, no to było niemożliwe. A historia, do tej pory w fandomie się spieramy, czy genialniejszy jest Funky Koval, czy bardziej nas w pozytywnym tego słowa rozwaliła i po prostu zmieniła nam światopogląd seria Zajs, która składała się z 8 tomów w Polsce, przez całe lata było 7, gdyż ten ostatni wydawnictwo Krajowa Agencja Wydawnicza upadła, zanim zdążyła go wydać w 89 roku, no i było słabo. Ale my żeśmy tutaj mieli możliwość odlądowania w Andach przez walka o planetę, bunt olbrzymów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, śledzić historię kosmitów, gdyż tutaj Bogusław Polch do teorii Ericha von Dänikena na zlecenie Niemców narysował taką właśnie historię ośmiotomową, więc czytaliśmy, jak to przylecieli kosmici, jak oni mieli jakiś wpływ na nasz rozwój, pomogli tutaj to wszystko poukładać. Oczywiście byli dobrzy kosmici, którzy chcieli naszego dobra i chcieli nas rozwijać, podwyższać nasz poziom tutaj materialny, intelektualny i w ogóle psychiczny. No i oczywiście byli ci źli kosmici, był Satan i jego dwóch bardzo złych pomagierów. Ja do tej pory mam chyba wszystkie wydania, bo potem to się nazywało Ekspedycja i wydawnictwo Muza wydało to w takich dwóch opasłych tomach, a jakże pokażę wam, proszę bardzo. Tak to wyglądało niesamowicie. Tu już to wyglądało naprawdę pięknie. Po prostu... Wybaczcie, przerwa na chwilę.
Przerwa na reklamę, przerwa na wąchanie. Bogusław Polch to nie jest tylko Funky Koval przegenialny, czy seria o Ice niesamowicie świetna. To są także inne sprawy, to są także inne historie. Oczywiście, że on się realizuje jako storyboardzista i podejrzewam, że w tej materii zarobił swoje największe, największe pieniądze, tak mi się przynajmniej wydaje, bo przez lata z komiksów w Polsce nie dało się żyć. Natomiast myślę, że tak wielkie nazwisko powinniście znać, powinniście kojarzyć także z innych rzeczy, więc usystematyzujmy. Na pewno mamy tutaj te żbiki. Tych żbików wyszło 7, to były żbiki z lat 70., a później jeszcze w 2013 była plaża w Purville, to taki dodruk, próba taka żbika na nowo, zrobiona przez Kulturę Gniewu, no to niespecjalnie wyszło. Bogusław Polch jest tak znany z dwóch historii, o których powinniście wiedzieć i może się z nimi jakoś powinniście zapoznać. Jedna z nich, moi drodzy, to jest Rycerze Fair Play, zrobiona na zlecenie dla UNESCO na początku lat 80., a druga to jest Tomek Grot. To miała być dłuższa, taka przygodowa seria, wyszedł tylko jeden album A4. Fajna rzecz, w czerni i bieli czyta się. Polecam wam, zobaczcie, bo to jest Bogusław Polch, którego możecie nie znać. Sprawą otwartą, o której chciałem powiedzieć na końcu, jest jak wyglądał i co myślicie o Wiedźminie. O tym, jak on go wymyślił, o tym, jak on go stworzył, o tych 6 albumach, które były. Tutaj kolega z zakadru mi opowiada, niesamowite i dla których on by zrobił wszystko. Wiem, że tam było wielokrotnie nakładane kolory, to było przesuwane, aby efekt był niesamowity. My się spieramy w fandomie, czy efekt jest niesamowity, czy efekt jest taki sobie. Ja uważam, że to jest zupełnie inna kreska, przeczytałem to. Uważam, że jest okej. Natomiast na pewno powinniście wiedzieć, że taki Wiedźmin, jakiego my kojarzymy do tego momentu, bo jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądał serial Netflixa, ten z serialu, sam wygląd Żebrowskiego, Michała Żebrowskiego, który grał Wiedźmina, jest to projekt Bogusława Polcha, który został pożyczony przez panów filmowców i chyba nie do końca panowie się rozliczyli i podziękowali Bogusławowi Polchowi za to, jak zaprojektował i wymyślił samego Geralta. To, jak wygląda Geralt, to jest absolutnie mistrzostwo świata. Uważam, że komiks też się fajnie czyta. To, co zrobili w filmie, no przez grzeczność nie powiem nic na ten temat. Na pewno powinniście się z tym zapoznać. Jest takie bardzo fajne wydanie, też chyba Muzy, jeden tom, właśnie wszystkie Wiedźminy. Polecam, bo możecie sobie ustawić troszeczkę inaczej percepcję i troszeczkę poszerzyć także horyzonty, widząc, jak Bogusław Polch może rysować i jakie mogą być inne historie. I posłuchajcie, to naprawdę się broni. To, co musicie zrobić, to w ogóle bez dyskusji, to jest, jeżeli nie znacie Funky Koval, mnóstwo wydań, mnóstwo, mnóstwo wydań, można kupić drogo, można kupić tanio, jak tam chcecie. Mam nadzieję, iż w części, no dzisiaj jest zupełnie inny rynek, będziecie mogli przeżyć taką radość, biorąc do ręki Funky'ego Kovala, jeśli jeszcze tego nie czytaliście, jak ja w połowie lat 80. Ten komiks, mimo że od jego powstania upłynęło ponad 30 lat, Uważam, że ciągle się trzyma, ciągle jest na naprawdę wysokim poziomie, nie zmienił się w ramotę, tak jak bardzo, bardzo wiele opowiadań z lat 80., także amerykańskich, także francuskich. To jeszcze po raz kolejny potwierdza, że Bogusław Polch wielkim artystą jest. Czytajcie, podziwiajcie, nie zgadzajcie się, jeśli nie zgadzacie się, to komentujcie. Ja oczywiście bardzo, bardzo chętnie będę wam odpowiadał, ale nie będzie litości, posłuchajcie. O Bogusławie Polchu można mówić albo dobrze, albo wcale, gdyż mówię, jest to wybitny, wybitny artysta. Cieszę się niezwykle, że zdecydował się na publikowanie komiksów, na robienie ich, chociaż były to czasy, że no mówię, artyści komiksowi no niezupełnie byli finansowo doceniani za to, co robili, ale robili to, co kochali i za to trzeba ich bardzo szanować. Także kochani, Bogusław Polch, czytajcie, jeżeli czegoś nie znacie z tych rzeczy, które wymieniłem, zapewniam was, że nigdy jego historie nie schodziły poniżej pewnego poziomu, całkiem wysokiego albo bardzo wysokiego. Tyle na dziś. Następnym razem może będzie coś z wielkiego świata, a może znowu coś z naszego wspaniałego kraju, bo mamy tu tylu utalentowanych artystów, że nie wiem, czy starczy mi programów do końca roku, aby o nich mówić. Ja się z wami żegnam. Dzisiaj było o Bogusławie Polchu. Na razie, na razie, na razie. Do zobaczenia.